Cześć, z tej strony XRecorder, dzisiaj gramy w Art of War. Dzisiaj będziemy robić opening. Dobra, więc mam 8222 gemy. Będziemy zrobić opening tych kółek, bo nowe jest. Skręciłem dwa razy. Dobra, pierwsza. No tak średnio. Potrzebne mi to nic słabo. O, dobrze. Bardzo dobrze i słabo. Co nam da na koniec w pierwszym spinie? 3 na 10. Dobra, lecimy dalej. 30 tysięcy monet. Dwa razy exp, czyli słabo. Dobrze. 4,5 na 10. Dobra, widzowie, już jestem, robię kolejny opening. O, dobrze. Znowu dwa razy samo, ale okej. I tak średnio. Słabo. No i słabo. 3 na 10, bo Rycerz Templariusz to jakby fajna, ale nie aż tak. No, skrzyneczka, nowy bohater, legendarny ojciec bogów Odyn. Fajna agentka. Kręcimy dalej. Znowu Rycerz Templariusz, dobrze. Słabo. Słabo. Słabo i no co jest, widzowie? Ej, no co tak dużo tych rycerzy Templariusów trafiamy? Dziwne. Dobra, kolejna spin. Dobra, słabo. Słabo. I mamy nie fart jakiegoś. Darmowe. To zaraz to zakręcimy raz.
Ciekawe, czy on dostał dzisiaj jeść.
Dobra, trafili. Teraz za darmo. Prawie. I jeszcze raz za darmo. O, no dobra. Teraz lecimy znowu za 5. Słabo. Słabo. I no widzowie, no takiego nie Jest! Mam go! Ale lecimy jakiegoś tego nie farta, nie? Dzięki. Ajajaj, myślałem, że to razy dwa. Nowy bohater. Ojciec bogów. Odyn. Let's go, mamy, lecimy.
O, dobrze. Słabo. Dobrze. I słabo. Dobrze. Dobra, spoko. Teraz możemy... Aha, nie. My zakręcimy z tym darmowym zaraz. Ech. Dobra, teraz zaraz robimy opening tego. Czekajcie. W ogóle zobaczymy, ile mam tu 3 rycerzy, ten Jarusów. Mam tylko 3, 2 T, a reszta to jest już na piątym, ósmy, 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 ósmy. Znaczy, 4. Dobra. O ja! Demony. Demony się tak na szybko od razu ulepszymy. Demony są mocne. Super. Lecimy dalej z kręceniem. Co? Kurczę. Dobra, dobrze. Słabo, tak blisko było. Słabo. I proszę dajcie na koniec Odyna, Odyna, Odyna. Nie. O, dobrze. Lecimy, odbieramy sobie 5 voucherów. Dobrze. Musimy mieć 500 zakręceń. Dobrze, bo 80 to dużo już. Słabo. Słabo. Dobrze. Dobra, kręcimy za darmo i dobrze, to się na fajnego da. O, dobrze, że. O, duże kasy zarobiliśmy sobie. Ja się powoli kończy hajs, trochę niefajnie. Dobrze, dobrze. Dobrze. Słabo. I dobrze. I teraz same postacie trafiamy. Lol. Kurde. Z tych dwóch bogów Odynu. Słabo, słabo. Słabo. Słabo, no. Słabo. Ej, dobrze, zobaczcie. Lecimy dalej. Dobrze. Dwóch Dobrze. Słabo. Blisko było. Dobrze. Demony. Dobrze. Let's go. Lecimy dalej. Dajcie mi dwóch bogów Odynów. Prawie trzy vouchery, ale fajnie kamieniowy golem. Słabo. Słabo, prawie trzech demonów. Dobrze. I ostatnie. Dobrze. O, jeszcze po tym ostatnie, nie. Z tymi darmowymi dwoma. Zaraz! Słabo, dobrze, słabo, dobrze. I dobrze, let's go! Kręcimy. I no nie. Słabo. Spodziewałam się, że potrafię trochę tych bogów Odynów. No nie, no słabo. Dobrze. Słabo. Dobrze. Dobrze. No i słabo. No i ostatni raz. Nie, jeszcze nie, bo za 120 gemów będę mógł raz jeszcze. No co, no słabo. I ostatni teraz kręcenia. No i słabo oczywiście. I teraz przechodzimy do tego. Bum. Raz 10. O, drzewo życia. Dzięki. To. Danke. Dobra, raz 10. O, dwa. Zarządca muszli. Drzewo życia. Lecimy z kolejnymi. Dobra. Dzięki i dzięki. Teraz to odbieramy. Danke. Drzewo życia, dobrze.
To lista tak średnio. Skrytobójcy akurat ich robię sobie dobrze. O, pielgrzymki, tak średnio bym powiedział. No, Maria, fajnie bardzo. Średnio ich lubię, ale okej, niech będzie. O, trzeci pal już kolejny. Teraz wejdziemy tu. Tu. I sobie kupimy. Dobra, mieczyk. Bierzemy mieczyki. Dobra, i teraz będziemy sobie wszystko łączyć. Tylko sobie najpierw trochę powykupujemy tego, jak nas stać. Wykupiliśmy sobie tak mało tylko. To idziemy sobie paladynem, paladyny też są spoko. Ok. Cyk. Cyk. Kupieni. Teraz dwa razy skrytobójców. No i Essa. Trochę tego. Jezu, jak to nie wygląda. Bum. Ja lubię łączyć, nie? To jest fajowe. Cyk, cyk. Dobra. Ja tu będę to robić. Jezu, ile tego jest. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 bum, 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 bum. Serio, jak wy nie lubicie tego łączyć, to ja nie wiem, to dziwne, ale mi się to, albo że ja jest, albo że to jest dziwne, że lubię łączyć właśnie, a nie auto. Nie wiem, taka satysfakcja to robi. Co to was nudne, co możecie przewinąć. Ale ja to będę robić. No bo zrobię po prostu cięcie i widzimy się za chwilę, jak już to porobię. No, to widzimy się za chwilę.
No już jem.
Ale cisza. Oglądamy mecz.